Zostaną zaprezentowane wyniki badań pod tytułem Samorząd wobec dezinformacji. Naprawdę one są ciekawe. Powiem Państwu, że sam troszkę wcześniej je zobaczyłem. Bardzo fajna próba, fajna w sensie, że jest duża, co tutaj naukowcy na pewno potwierdzą. I przedstawią je autorzy. Właśnie obecny tutaj Marek Poręba oraz zapraszam pana Zbigniewa Chmielewskiego. I troszeczkę o panu Zbigniewie. Jest politologiem, specjalistą w zakresie komunikacji społecznej i public relation, badaczem, wykładowcą, autorem i współautorem około 30 publikacji naukowych. Prowadzi zajęcia na Uniwersytecie Warszawskim i Uniwersytecie Wrocławskim. Panowie, zapraszam do prezentacji.
Głośno mów. Ale słychać.
Ha, ha.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, przeprowadziliśmy badania, którymi objęliśmy wszystkie samorządy w Polsce. Nie prowadziliśmy doboru próby, objęliśmy wszystkie jednostki samorządu terytorialnego naszymi badaniami. Uzyskaliśmy 362 prawidłowo wypełnione kwestionariusze. Badanie przeprowadziliśmy metodą CAWI. I pokrótce przedstawimy Państwu najważniejsze wyniki. Kilka slajdów. Myślę, że no, zainteresują one Państwa jako samorządowców, ponieważ no, tej grupy dotyczą. Prosimy o pierwszy slajd. Tak, to są właśnie informacje dotyczące metodyki badania. Prosimy o następny.
Szanowni Państwo, pierwsze z tematów badawczych, pierwsze pytanie to, czy miały miejsce przypadki podawania nieprawdziwych informacji w mediach, w internecie w odniesieniu do działań waszego samorządu. I tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć, że tylko co piąty samorząd nie podlegał działaniom dezinformacyjnym. Tylko co piąty.
To oznacza, proszę Państwa, że wszyscy pozostali odczuwają skutki i konsekwencje, mają świadomość, że takim działaniom podlegali. Tak, prosimy o następny.
Zwróćmy uwagę, proszę Państwa, że 92, prawie 93% badanych wie, jest świadoma, jest przekonana, że te działania mają wpływ na opinię ich mieszkańców. Co to znaczy? To znaczy, że są skuteczne, że działają, że ta dezinformacja wywiera zakładany skutek. Skala pokazuje, że i problem jest już rozpoznawany, on już jest znany. Prosimy dalej.
Kolejna rzecz to zadaliśmy pytanie, czy zauważyli Państwo przypadki świadomego i zorganizowanego podawania na Wasz temat, czyli na temat samorządów, nieprawdziwych informacji. I tu prawie połowa samorządów doświadczyło świadomej i zorganizowanej dezinformacji przeciwko sobie. I tak jak powiedziałem, już w tej chwili te narzędzia analityczne, które mamy, pozwalają i pokazują nam, jak i w niektórych geolokalizacjach, lokalizacjach, jak to wygląda i faktycznie no, te cyfry w tej chwili, które uzyskujemy z wyników analiz testowych, są zatrważające.
Tak, chodzi tu, proszę zwrócić uwagę, o pewnego rodzaju kampanię informacyjną, pewne strategiczne działanie zaplanowane i prowadzone, nie o pojedyncze, nieprawdziwe informacje. To się może zdarzyć. Tu mówimy o świadomie zorganizowanych działaniach. Prosimy dalej.
Ja tylko dodam jeszcze jedno, co ważne, i nie mówimy tu o dezinformacji rosyjskiej, żeby była jasność.
Prosimy kolejny slajd. Zapytaliśmy również, czy naszym respondentom zdarzało się zamieścić nieprawdziwą informację. Pod wpływem konieczności, pod wpływem jakichkolwiek bodźców. Okazuje się, że około 2% respondentów odpowiedziało, że tak, że to się zdarzyło. Z różną częstotliwością. Nie będziemy tu teraz analizować, czy to było stale, czy wielokrotnie, czy raz na jakiś czas. Oczywiście tutaj prawdopodobnie hipoteza spirali milczenia też daje o sobie znać i prawdziwa liczba może być wyższa. Chodzi o to, że to nam pokazuje, że zjawisko ma miejsce. To się zdarza. Musimy również, aby być wiarygodnym w długiej perspektywie jako samorząd, musimy pilnować z kolei prawdziwości naszej informacji. Oczywiście to jest niewielki procent, ale zjawisko jest, obserwujmy to.
No tak, ale my spieraliśmy się, ja powiedziałem Zbyszkowi, jak robiliśmy kwerendę badawczą, pytania, powiedziałem, to są bez sensu pytanie, kto się przyzna. No jednak się tak wydarzyło i faktycznie to ma swoje efekty no i ten wynik się pokazał.
No i może mieć konsekwencje, tak.
Tak.
Prosimy o następny slajd.
Kolejna rzecz to, czy w urzędzie, w Państwa urzędzie jest wyznaczona osoba lub komórka odpowiedzialna za wykrywanie informacji nieprawdziwych w mediach.
I 85% samorządów nie ma lub nie wie, czy ma osobę odpowiedzialnej za wykrywanie dezinformacji. I to jest wynik, który nas trochę przeraża, nawet nie trochę. Natomiast będąc kiedyś też samorządowcem, ładnych kilka lat, współpracując z samorządem, będąc cały czas w komunikacji, w marketingu i tak dalej, komunikacyjnym, dzisiaj wiem i z badań, które też prowadzę do doktoratu, dzisiaj wiemy jasno, że wszystkie samorządy i instytucje nastawione są na informację, tak? Czyli żeby informować, przedstawiać swoje zadania, cele, realizacje i tak dalej. Wszystko pięknie, ładnie. Natomiast gdzieś tam za rogiem albo w grupach dyskusyjnych, forach dyskusyjnych i tak dalej, i tak dalej, szerzy się też dezinformacja, która po prostu nie jest w ogóle analizowana i brana pod uwagę, a co tam? A potem się okazuje, dzisiaj jesteśmy w roku wyborczym jednym, za chwilę w roku wyborczym drugim. Ja prowadząc kampanie wyborcze wiem doskonale, ile rzeczy trzeba neutralizować w trakcie. No i dzisiaj mamy taki wynik, 85% samorządów, a grupa reprezentatywna jest naprawdę duża, no nie ma osoby odpowiedzialnej.
Prosimy o następny slajd. Proszę Państwa, zapytaliśmy również, kto, jeśli już ktoś prowadzi te działania w jednostce samorządu terytorialnego, to kto to jest? No bo to nie jest oczywiste, komu je przypisać takie zadania, prawda? Poza tym są różne sposoby organizowania kwestii komunikacji w samorządzie. Inaczej jest w gminie niedużej, inaczej jest w bardzo dużym mieście, prawda? I ten zespół jest liczny. Otóż jest różnie, ale w 67% ponad mówi, że w ogóle nie ma takiej osoby, o czym już trochę wspominał Marek. Jeśli ona jest, to czasem trudno powiedzieć, kto, to jest 13%, a tylko co piąty samorząd potrafi, mówię o osobie, o respondencie, ale myśmy kierowali nasze pytanie do sekretarzy, do rzeczników prasowych, do kierowników działu komunikacji, więc gdyby to była funkcja eksponowana, działania realizowane na dużą skalę, no trudno by było, żeby ta osoba nie wiedziała, czyli praktycznie zalicza się tę odpowiedź do takiej, że ta osoba, że tam nie ma, skoro ta osoba nie wie. Więc tylko co piąty samorząd potrafi zdefiniować konkretnie, kto u nas się tym zajmuje. Pozostała to jest szara strefa.
Ja dodam jeszcze do tego jedną konkretną rzecz, to właśnie jak konsultowaliśmy powstanie tego hubu fact-checkingowego Saper Dezinformacji tutaj w Rzeszowie, jednym z celów jest wykreowanie sposobu myślenia wśród państwa, wśród samorządów na zdefiniowanie z takiego stanowiska. Stanowiska, które będzie dopisane w zakresie czy obowiązków osoby odpowiedzialnej za komunikację lub stworzenie takiego naprawdę osobnego, które będzie sobie radziło z dezinformacją, fake newsem, hejtem i tak dalej, ponieważ i w tym zakresie oczywiście chcemy prowadzić szkolenia, wyposażyć w narzędzia, bo takie narzędzia są i umiejętność korzystania z tych narzędzi absolutnie, no absolutnie, ale w jakimś stopniu na pewno tą dezinformację zwalczy. Prosimy dalej.
Prosimy.
I to już chyba jedno z ostatnich pytań, czy korzystają Państwo z narzędzi właśnie o tym, o czym wspomniałem, wspomagających? 4% tak naprawdę zdefiniowało, że korzysta z narzędzi wspomagających wykrywanie dezinformacji. Jak odbywałem szkolenia z dezinformacji, walki z dezinformacją, jeśli chodzi o Parlament <clears throat> Europejski i wchodziłem w te grupy Europe Direct, tak jak tutaj Dominik też mówił, to jak się okazało, te narzędzia są ogólnodostępne i bardzo proste, wbrew pozorom, tylko po prostu trzeba je odpowiednio złożyć i ułożyć w całość, żeby zbudować konkretną informację. Dekodujemy źródła, o tym będziemy w panelach dzisiaj dyskutować, dekodujemy też wpływ, jaki cel jest, bo czasami nam się wydaje, że wygląda to inaczej, ale 4% niespełna, tak jak to widzimy, samorządów wykorzystuje tylko te narzędzia.
Przedstawiliśmy pokrótce wyniki tych badań, ale jak Państwo widzą, już na tej podstawie widać, że jest nad czym pracować. Znaczy jest pewien teren, pewien obszar, który po pierwsze podlega pewnym zjawiskom, wiemy to, mamy tego świadomość, to widać z badań i widzimy, że profesjonalne radzenie sobie z tym problemem jeszcze wymaga wielu działań z naszej wspólnej, że tak to nazwę, strony.
Tak jak pani doktor Bidziukiewicz powiedziała na końcu, ta pierwszy punkt: współpraca, współpraca, współpraca i wtedy sobie wszyscy wspólnie z tym poradzimy, ale wszyscy musimy działać, bo tak jak wspomniałem, nie chodzi tutaj tylko, nie chcę mówić wprost, ale nie chodzi tylko tu o dezinformację rosyjską. My już mamy tak wyszkolone służby dezinformacyjne w Polsce, inne, więc no tak jak powiedziałem, w tej chwili kreowanie tych informacji bardzo, bardzo mocno wzrasta. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za tę część.